Cześć, cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie już niestety w ostatnim odcinku naszych zdrapmasów. Nagrywam ten odcinek troszeczkę przed północą, także jeszcze mam tutaj 23, ale Wy będziecie oglądać go 24, także umówmy się, że już mamy 24 grudzień, także ostatni odcinek niestety w tym roku, jeśli chodzi o zdrapmasy. Bardzo miło tutaj z Wami spędziłem ten czas. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za obecność na moich zdrapmasach. Przypominam również, że jest konkurs, także jeżeli jeszcze ktoś nie wie, o co chodzi w konkursie, to zapraszam do odcinka z zapowiedzią. Tam znajdziecie wszystkie informacje odnośnie konkursu. I właśnie jeszcze przypomnę, że czas na zgłoszenia macie do 3 stycznia, także jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał wszystkich odcinków, to ma właśnie taką chwilkę, żeby po prostu nadrobić zaległości i wziąć udział w konkursie. Także zapraszam bardzo serdecznie. Jeśli chodzi o święta, to nie przewiduję żadnego drapingu, także dzisiaj również chciałbym Wam złożyć, życzyć cudownych świąt Bożego Narodzenia, zdrowych przede wszystkim, spędzonych wśród najbliższych oraz wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku. Jeśli chodzi o życzenia noworoczne, to myślę, że jeszcze będę miał okazję Wam złożyć, gdyż planuję jeszcze zrobić jakiś draping przed nowym rokiem, także do takich życzeń noworocznych jeszcze wrócimy, a dzisiaj przede wszystkim chciałbym Wam życzyć wesołych świąt. Wracając do naszego odcinka, oczywiście tutaj mamy kopertę ze zdrapkami. Tutaj Basia Rucińska 6 grudnia zgadła, jaka tu będzie zdrapka w tym ostatnim dniu. Jeśli chodzi o zdrapki belgijskie, będzie tutaj zdrapka cash za 15 euro i jakieś zdrapki polskie, już w sumie nie pamiętam. Mamy również kalendarze, tutaj ostatnie okienko i tutaj w kalendarzu belgijskim mamy od 24 do 31, także wszystko dzisiaj zdrapiemy, ale zanim do tego przejdziemy, standardowo zacznę od naszych kalendarzy. Także ostatnie okienko w kalendarzu M&M's i tutaj myślę, że długo wyczekiwany produkt kryje nam się pod tym polem, także zobaczmy, w końcu zobaczymy te nasze chrupki.
Także sami zobaczcie, Merry Christmas i tutaj mamy te nasze chrupki. Także taka spora paczuszka. Także myślę, że chyba to jest oryginalna pojemność tego produktu, ale w sumie nie wiem, bo tak często właśnie nie kupuję tych M&M'sów, także nie orientuję się. Jeszcze zobaczymy sobie, jak one w środku wyglądają. O, także mamy takie cukiereczki i tak one w środku wyglądają, bardzo smaczne i naprawdę jest ich bardzo, bardzo dużo. Także takie spore opakowanie. Szkoda, że właśnie częściej nam nie dawali takiego produktu, tylko właśnie były te standardowe cukiereczki czekoladowe i orzeszki. Także te są najlepsze i nigdy właśnie takich nie jadłem. Także mam tutaj dzięki temu kalendarzowi okazję skosztować takich M&M'sów. Także ten kalendarz już zakończyliśmy. Także ostatnie okienko otwarte i teraz zobaczymy, co kryje ostatni produkt naszego super kalendarza. Tutaj mamy pudełeczko 24, bardzo duże. Coś tutaj mamy z Biotermu i będzie to produkt o oryginalnej pojemności. Także sami zobaczcie, jaki duży produkt. Mamy tutaj żel dusz, czyli żel pod prysznic, ciało i włosy, odświeżający dla mężczyzn, 150 ml. Także jest to oryginalna pojemność i jest to właśnie trzeci produkt oryginalnej pojemności. Ja teraz szybko sprawdzę, ile kosztuje ten produkt i za chwileczkę do Was wracam. Już jestem z powrotem, także taki produkt tutaj w Belgii kosztuje 12 euro. Także sami zobaczcie, moi drodzy, kalendarz kosztował 80 euro. Tutaj mamy już 12 euro. Drugi oryginalny produkt był to antyperspirant również z Biotermu za kwotę 18,50. Także już mamy tutaj 30 euro. I trzeci produkt mieliśmy perfumy Acqua di Gio za kwotę mniej więcej ponad 40 euro. Także sami zobaczcie, trzy produkty i mamy praktycznie wartość tego kalendarza. A ponadto mieliśmy dużo fajnych, drogich rzeczy, także naprawdę jestem bardzo zadowolony. Jak zrobię właśnie podsumowanie w dniu konkursu, to Wam powiem mniej więcej, ile tak właśnie na moje przeliczenie kosztowały te wszystkie produkty. Także to wszystko dowiecie się w odcinku z losowaniem zwycięzcy. A teraz przejdziemy sobie do naszych kalendarzy. Także zobaczmy. Najpierw kalendarz polski. Także mamy tutaj dzień ostatni, 24, pod choineczką. Zobaczmy, czy będziemy mieć tutaj prezent.
No niestety mamy tutaj piernik warty 200 zł, ale nic nie szkodzi, bo tutaj już oczywiście mieliśmy prezent 7 grudnia, także ta zdrapka tak czy siak jest tutaj wygrana i mamy zwrocik, także mamy tutaj 25 zł. Jeśli chodzi o kalendarz belgijski, to teraz się przekonamy, czy jeszcze nam coś tutaj wpadnie. Dla przypomnienia powiem, że już mieliśmy choinkę, także tutaj również mamy zwrocik na tym kalendarzu. No i drapiemy, może coś jeszcze tutaj nam się utworzy. 24 również mamy w tej zdrapce piernik, także taki zbieg okoliczności. Teraz 25 mamy łyżwę. Łyżwa nam tutaj daje stówę, ale jeszcze brakuje jednej. Teraz mamy sanki. Sanki mamy za 50 euro. 27. Tutaj mamy bałwanka. Bałwanek warty 500 euro. 28 mamy narciarza. 29. O, mamy rękawice. Także tutaj jeszcze jedna rękawica i mielibyśmy łącznie 40 euro. No to musiałaby być jeszcze choinka, żeby było 50. Także zobaczmy. No niestety tutaj mamy płomień. I co mamy? Ostatni dzień, 31 i mamy tutaj piernik. Także no niestety nie udało nam się nic tutaj wygrać więcej, ale bardzo fajnie, że i ten kalendarz w tym roku nam się zwrócił. Także jeśli chodzi o kalendarze, to wszystkie trzy są na równi, gdyż w każdym mieliśmy zwrocik, także bardzo fajnie, jeśli o mnie chodzi. Oczywiście chciałoby się więcej, ale jak są zwrociki, to jest bardzo fajnie. Teraz przechodzimy do naszej koperty i zobaczmy, jakie tutaj mamy zdrapki, oprócz zdrapki cash. Także mamy tutaj zdrapeczkę cash, troszkę mi się ona tutaj zagięła. I tutaj jeszcze mamy dwie zdrapeczki. Mamy zdrapeczkę bonus 7 i deszcz pieniędzy. Także mamy tutaj trzy zdrapeczki. Bardzo liczę na tą zdrapkę. Zobaczymy, czy i dzisiaj uda nam się wygrać. Jeśli chodzi o bonus, to 2 dni temu, 21, mieliśmy tutaj fajną wygraną. Była to zdrapka z numerem 14, a tutaj mamy 13. Także zobaczymy, czy 13 nam tutaj się spisze. Do tego też pieniędzy. Także mamy dzisiaj tutaj zdrapki za 12 zł i 15 euro. Także moi drodzy, trzymajcie mocno kciuki. Może zdrapkę belgijską zostawimy na deser, a tutaj najpierw zdrapiemy sobie zdrapki polskie. Tutaj mamy zdrapkę z numerem 70. Szukamy pliku parasolki, także zobaczmy. Mamy tak arbuz, palmę, Balony, ananas, awokado, prezent, no szukaliśmy w kalendarzu, nie tutaj, koniczynka, róża, cytryna i mamy plik, także super, ale super, bardzo się cieszę, że mamy tutaj wygraną, bo jest to ostatni odcinek, także bardzo fajnie, że tutaj nam się coś trafiło, zobaczmy. I mamy dwójeczkę, także coś tutaj również będzie do zapisania dzisiaj. Mamy już dwójeczkę, bardzo fajnie. I zobaczmy teraz jeszcze zdrapkę bonus 7. Zdrapka z numerem 13. Tutaj oczywiście szukamy pliku i siódemki. Siódemkę wygraną mnożymy razy 2. Także zobaczmy, czy ta zdrapka również nam dzisiaj dopisze. Mamy tak podkowę, perłę, chmury. A już myślałem, że jest to plik, a to jest kawa, także no. Kawa nam tutaj źle wróży. Rower, klips, cytryna, karta, arbuz, kwiatek. Drapiemy dalej, mamy zegar, wiśnie, plecak, narty, biedronka, diamenty, ananas, gwiazda, piłka i ostatni symbol, słoneczko. Także no niestety zdrapka przegrana, ale fajnie, że mamy tą dwójeczkę. Także dzisiaj, moi drodzy, możecie zapisać, że mamy po stronie polskiej 2 złote. Teraz przechodzimy do zdrapki belgijskiej. Zdrapeczka z numerem pierwszym, także zobaczymy, czy tutaj jedyneczka nam się spisze. Troszeczkę nie jestem przekonany do jedynek, no ale ciężko teraz o możliwość wyboru zdrapek tutaj, gdzie mieszkam, także niestety muszę się zdawać na rękę sprzedawcy, także zobaczymy, czy dzisiaj również, znaczy nie dzisiaj, czy tym razem również sprzedawca miał dobrą rękę. Tutaj oczywiście mamy wygrywające numery. Także mamy takie numery jak 23, 16, 32, 38 i 4. Także takich numerków szukamy. Ponadto szukamy takiej piąteczki. Jeżeli znajdziemy taką piątkę, to mnożymy naszą wygraną razy 5. Także zobaczmy, czy dzisiaj będzie jakaś wygrana. Mamy tak 21, 15 obok, 25, 24 bliziutko i tutaj jeszcze mamy 37, również blisko.
Kolejna liczba 34. Mamy piąteczkę, moi drodzy, ale super. No nie wierzę, mamy piątkę. Wow, ale czad. Naprawdę nie przypuszczałem, że będzie w tej jedynce jakaś wygrana. Byłem bardziej nastawiony, że będzie zdrapka przegrana. A tutaj mamy piąteczkę, także no tą wygraną, na pewno jakaś pojawi się tutaj liczba wygrywająca. I tą wygraną pomnożymy razy 5, także no świetnie. Teraz mamy trzynastkę, także czyżby była jakaś świetna wygrana. Mamy tak 32, sami zobaczcie, już mamy wygrywającą liczbę. Także pod tą liczbą mamy już wygraną, ale się tutaj cieszę. Mamy tak 22, ósemka. Teraz tak myślę, że może być powtórka z wygranej, gdzie wygrałem 500 euro, także wszystko jest tutaj możliwe. Siódemka. Na razie pusto, dwudziestki też nie ma. Kolejna liczba dwójeczka, czternastka, dziewiątka, 33, 17 i 6. Tutaj już mamy kodzik. Także no, zdrapki belgijskie chyba jednak lepiej się spiszą niż polskie. Polskie zdrapki nam fajnie dawały pod koniec zdrapmasów. Tutaj mieliśmy 28, 30 pusto, 26 pusto, 31 i 19. Także mamy tutaj jedną liczbę. Ja szybko jeszcze sobie sprawdzę. Już jestem z powrotem. Zrobiłem króciutką pauzę, żeby po prostu jeszcze sprawdzić, czy coś tutaj nie pominąłem. Także mamy 32, mamy piątkę i tak coś czuję, że będzie chyba powtórka z rozrywki, że będzie tutaj stuwa razy 5. Wow. Zobaczmy, już nie mogę się doczekać. Także drapiemy. Także jeżeli tu będzie 500 euro, to naprawdę super prezent na święta. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy 1. Mamy 100 euro. Boże, nie wierzę. Mamy 100 euro, moi drodzy, zobaczcie. Mamy 100 euro razy 5. Mam kolejną 500. Nie wierzę. Wow. Kupiłem jedną zdrapkę. Jedną zdrapkę po raz kolejny, bo nie kupuję paczkami i udało mi się trafić 500 euro.
No jestem w szoku, <laughs> naprawdę jestem w szoku. Tutaj, moi drodzy, mamy kodzik do skanowania. Wow, nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Także no super zakończenie zdrapmasów. Mamy tutaj olbrzymi, gigantyczny plus po stronie belgijskiej. Po stronie polskiej też fajna kwota się utworzyła. No a tutaj mamy 500 euro, no nie wierzę. Wow, bardzo, bardzo się cieszę. To chyba dzięki właśnie Wam, że trzymaliście zawsze kciuki, dopingowaliście, pisaliście miłe komentarze. I tutaj taka perełka nam się trafiła. Troszeczkę mi się język plącze, no ale po prostu to są emocje. Kurczę, myślałem, że może będzie dyszka razy 5, to by było 50 euro, jak zobaczyłem tą jedynkę. A tutaj mamy tą stówę. I podobna sytuacja, tak jak za pierwszym razem, również była jedna liczba i był właśnie znaczek piątki, także moi drodzy, mamy kolejną pięćsetkę. W przeliczeniu na złotówki to jest ponad 2000 złotych. Także bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo fajny prezent od Lotto na święta. Wow, no super, ekstra. Po prostu ekstra. Także szybko przejdziemy do podsumowania. Mi się już tutaj język plącze, także nie będę tutaj przedłużał. Także mamy tutaj 500 euro. Wydałem na zdrapkę 15 euro, także gigantyczny plus 485 euro. A tutaj mamy 2 złote po stronie polskiej, także osoby biorące udział w konkursie mogą sobie zanotować po stronie belgijskiej super kwotę 500 euro, a po stronie polskiej 2 złote. Także jak widzieliście, ostatnie dni zdrapki belgijskie tak słabo, słabo dawały nam wygrać, były minusiki, a po prostu tak chyba czekały właśnie na 24 grudzień, żeby po prostu dać taką świetną wygraną. Także naprawdę bardzo miłe zaskoczenie w tym roku w Zdrapmasach. Jestem w szoku, że taka wygrana właśnie w ostatnim dniu nam tutaj się trafiła. W dodatku zdrapka z numerem pierwszym, gdzie myślałem, że będzie ta zdrapka przegrana, a tutaj takie miłe zaskoczenie, także po prostu szok. Dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę. Życzę Wam raz jeszcze wesołych, zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Jeżeli będziecie drapać jakieś zdrapki, to oczywiście dużo wygranych. No i cóż, ja już będę uciekał. Dziękuję Wam raz jeszcze za uwagę. Pamiętajcie o konkursie, zgłaszajcie się, macie czas do 3 stycznia. Losowanie będzie 4. Raz jeszcze wesołych świąt, trzymajcie się, pa pa.